Nie, tam jest jeszcze jedno piętro na jakieś chyba poddasze. Oj, zobaczymy jeszcze tutaj tylko. Wszystkie cztery mieszkania w zasadzie wyglądają tak samo. O.
O, tu jakie drzwi oklejone. Znaczy te... Ktoś się musiał pobawić.
No, okładzina. I tutaj jest ten. Ale na ten balkonik to ja nie wychodzę.
Nie, nie, lepiej nie.
Lepiej nie.
O, nie.
Idziemy jeszcze zobaczyć. A to co? Dziwna wanna. Styropianowa. <laughs> No.
Patrz tu co jest. Tutaj, zobacz. Subskrypcja.
No. Subskrypcja. Subskrybujcie, panowie i panie. My idziemy jeszcze do góry.